Raz, raz, raz. Proszę o uwagę. Otwieram 18. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Brochów, 11 lipca 2025 rok. Chciałbym przywitać przybyłych na dzisiejszą sesję pana wójta Piotra Szymańskiego, zastępcę wójta panią Natalię Makowską, panią skarbnik Hannę Wawrzyn, pracowników Urzędu Gminy i wszystkich radnych. Na podstawie listy obecności stwierdzam kworum. Pozwolę sobie przeczytać porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad, przywitanie obecnych i stwierdzenie kworum. Punkt drugi. Przyjęcie proponowanego porządku obrad. Punkt trzeci. Podjęcie uchwał. Punkt 3a. Podjęcie uchwały zmieniającej wieloletnią prognozę finansową Gminy Brochów na lata 2025-2038. Punkt 3b. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę budżetową Gminy Brochów na rok 2025. Punkt 4. Zamknięcie obrad sesji. Czy ktoś z Państwa do zaproponowanego przeze mnie porządku ma jakieś uwagi lub chce zmiany? Proszę. Jeśli nie widzę, przystąpimy do głosowania. Zatwierdź listę. Ja nie mogę zatwierdzić, bo tej listy nie mogę zatwierdzić. Zatwierdź listę. Na posiedzeniu. Weź to jeszcze raz porządek posiedzenia. Tu masz na Teraz może być. Mhm. A, dobra. Okej, tak, już. Mhm. Proszę o przegłosowanie proponowanego porządku obrad. Proszę o głosowanie przez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Dziękuję. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddanych głosów 13, za 13, przeciw 0, wstrzymało się 0. Ogłaszam, iż porządek obrad został przyjęty jednogłośnie. Przechodzimy do punktu trzeciego, podjęcie uchwał. Punkt 3a. Podjęcie uchwały zmieniającej wieloletnią prognozę finansową Gminy Brochów na lata 2025-2038. Proszę o przedstawienie uchwały przez Panią Skarbnik Hannę Wawrzyk.
Uchwała Rady Gminy Brochów z dnia 11 lipca 2025 roku zmieniająca wieloletnią prognozę finansową Gminy Brochów na lata 2025-2038. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym oraz ustawy o finansach publicznych Rada Gminy Brochów uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 10/57/2024 Rady Gminy Brochów z dnia 16 grudnia 2024 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Brochów na lata 2025-2038 wprowadza się następujące zmiany. Ustęp pierwszy. Tabelaryczna prezentacja wieloletniej prognozy finansowej otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Ustęp drugi. Wykaz przedsięwzięć WPF otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brochów. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Zmiany po stronie dochodów następują poprzez zwiększenie o kwotę 805 942 zł 53 grosze do kwoty 43 592 864 zł 8 groszy. W tym z tytułu dochodów bieżących zwiększono o kwotę 90 701 zł 53 grosze do kwoty 32 080 527 zł 19 groszy oraz z tytułu dochodów majątkowych zwiększono o kwotę 715 241 zł do kwoty 11 512 336 zł 89 groszy. Wydatki ogółem zwiększono o kwotę 805 942 zł 53 grosze do kwoty 43 616 477 zł 97 groszy. W tym wydatki bieżące zwiększono o kwotę 50 647 zł 65 groszy oraz wydatki majątkowe zwiększono o kwotę 856 590 zł 18 groszy. Wynik budżetu, przychody oraz rozchody pozostają bez zmian.
Informacje objęte limitem. Zwiększono wydatki o kwotę 856 590 zł 19 groszy. W załączniku nr 2 przedsięwzięcia zmiana nastąpiła w pozycji zadania adaptacja budynku w stanie surowym na budynek wielofunkcyjny użyteczności społecznej oraz budowa i rewitalizacja infrastruktury społecznej w gminie Brochów. Łączne nakłady po zmianach wynoszą 8 249 264 zł 8 groszy, w tym na rok 2025 po zmianach 4 184 856 zł 40 groszy. Na realizację zadania gmina otrzymała środki z Funduszu Przeciwdziałania COVID oraz uzupełniła je wkładem własnym. To wszystkie zmiany. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania? Nie widzę, to proszę, przystępujemy do głosowania. Proszę o głosowanie przez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo. Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano głosów 13, za 13, przeciw 0, wstrzymało się 0. Ogłaszam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Przechodzimy do punktu 3b. Podjęcie uchwały zmieniającej uchwałę budżetową Gminy Brochów na rok 2025. Bardzo proszę o przedstawienie uchwały przez Panią Skarbnik Annę Panszel.
Uchwała Rady Gminy Brochów zmieniająca uchwałę budżetową Gminy Brochów na rok 2025. Na podstawie ustawy o samorządzie gminnym oraz ustawy o finansach publicznych Rada Gminy Brochów uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale budżetowej Gminy Brochów na rok 2025 nr 10/58/2024 Rady Gminy Brochów z dnia 16 grudnia 2024 roku wprowadza się następujące zmiany. Zwiększa się dochody budżetu o kwotę 805 942 zł 53 grosze do kwoty 43 592 864 zł 8 groszy. Dochody bieżące zwiększa się o kwotę 90 701 zł 53 grosze do kwoty 32 080 527 zł 19 groszy. Dochody majątkowe zwiększa się o kwotę 715 241 zł do kwoty 11 512 336 zł 85 groszy. Zmiany w dochodach budżetu obejmują zmiany dochodów bieżących i majątkowych zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik nr 1 do uchwały budżetowej pod nazwą Dochody budżetu Gminy Brochów na 2025 rok. Zwiększa się wydatki budżetu o łączną kwotę 981 188 zł 8 groszy i zmniejsza o kwotę 175 245 zł 55 Plan wydatków budżetu gminy Brochów ogółem wynosi 43 616 477 zł 97 groszy. Wydatki bieżące zwiększa się o kwotę 124 597 zł 90 groszy i zmniejsza o kwotę 175 245 zł 55 groszy do kwoty 30 400 125 zł 50 groszy. Wydatki majątkowe zwiększa się o kwotę 856 590 zł 18 groszy do kwoty 13 216 352 zł 47 groszy. Zmiany w wydatkach budżetu obejmują zmiany planu wydatków bieżących i majątkowych zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik nr 2 do uchwały budżetowej pod nazwą Wydatki bieżące i majątkowe budżetu gminy Brochów na 2025 rok. Paragraf drugi. Wprowadza się zmiany w dochodach i wydatkach związanych z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych odrębnymi ustawami zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały zmieniającym załącznik nr 4 do uchwały budżetowej na 2025 rok. Paragraf trzeci. Dokonuje się zmian w wysokości dotacji celowych dla podmiotów zaliczanych i niezaliczanych do sektora finansów publicznych zgodnie z załącznikiem nr 4 do niniejszej uchwały, zmieniającym załącznik nr 6 do uchwały budżetowej pod nazwą Dotacje celowe dla podmiotów zaliczanych i niezaliczanych do sektora finansów publicznych w 2025 roku. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Brochów. Paragraf 5. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Zmiany po stronie dochodów budżetowych następują w dziale Transport i łączność, drogi publiczne gminne, gdzie zwiększa się plan dochodów o 30 tysięcy z wpływów za zajęcie pasa drogowego. W dziale Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa, pozostała działalność, wprowadza się środki otrzymane z Funduszu Pomocy na realizację zadań wynikających z ustawy o pomocy obywatelom Ukrainy o kwotę 66 zł 53 groszy. W dziale Dochody od osób prawnych, fizycznych i innych jednostek nieposiadających osobowości prawnej oraz wydatki związane z ich poborem wprowadza się kwotę 50 tysięcy z podatku od czynności cywilnoprawnych. W dziale Pomoc społeczna składki na ubezpieczenia zdrowotne opłacane za osoby pobierające niektóre świadczenia z pomocy społecznej oraz za osoby uczestniczące w zajęciach w Centrum Integracji Społecznej wprowadza się środki w kwocie 2323 zł na podstawie decyzji wojewody mazowieckiego. W rozdziale Zasiłki okresowe celowe i pomoc w naturze oraz składki na ubezpieczenia emerytalne i rentowe zwiększa się plan dochodów o kwotę 8312 zł na podstawie decyzji wojewody mazowieckiego. W dziale Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego wprowadza się środki majątkowe w kwocie 715 241 zł na zadanie ujęte w wykazie przedsięwzięć WPF pod nazwą Adaptacja budynku w stanie surowym na budynek wielofunkcyjny użyteczności społecznej oraz budowa i rewitalizacja infrastruktury społecznej w gminie Brochów. Na realizację tego zadania gmina otrzymała środki z Funduszu Przeciwdziałania COVID na finansowanie lub dofinansowanie kosztów realizacji inwestycji.
Zmiany po stronie wydatków następują w dziale Administracja publiczna, pozostała działalność, gdzie zwiększa się plan wydatków o kwotę 66 zł 53 grosze na pomoc obywatelom Ukrainy. W dziale Oświata i wychowanie, szkoły podstawowe zmniejsza się plan wydatków na wynagrodzenia osobowe nauczycieli o kwotę 91 349 zł 18 groszy. W rozdziale Realizacja zadań wymagających stosowania specjalnej organizacji nauki i metod pracy dla dzieci w przedszkolach, oddziałach przedszkolnych, szkołach podstawowych i innych formach wychowania przedszkolnego zwiększa się wydatki na wynagrodzenia osobowe nauczycieli o kwotę 27 896 zł 37 groszy. W rozdziale Realizacja zadań wymagających stosowania specjalnej organizacji nauki i metod pracy dla dzieci i młodzieży w szkołach podstawowych zmniejsza się wydatki na zakup środków dydaktycznych i książek o 3000, na wpływy na pracownicze plany kapitałowe o 3000 oraz na dodatkowe wynagrodzenie roczne nauczycieli o 11 896 zł 37 groszy. W dziale Pomoc społeczna wprowadza się środki w kwocie 2323 zł z przeznaczeniem na opłacenie składek na ubezpieczenie zdrowotne na podstawie decyzji wojewody oraz kwotę 8312 zł na zasiłki okresowe również na podstawie decyzji wojewody. W dziale Rodzina, świadczenia rodzinne zmiana dotyczy przesunięcia planu wydatków bieżących dotychczas przeznaczonych na świadczenie społeczne w kwocie 66 tysięcy na składki na ubezpieczenie społeczne. W dziale Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego, domy i ośrodki kultury, świetlice, kluby zwiększa się wydatki majątkowe o łączną kwotę 856 590 zł 18 groszy na zadanie adaptacja budynku w stanie surowym na budynek wielofunkcyjny użyteczności społecznej oraz budowa i rewitalizacja infrastruktury społecznej w gminie Brochów, w tym wydatki inwestycyjne w kwocie 141 349 zł 18 groszy, to jest wkład własny gminy na to przedsięwzięcie, oraz wydatki poniesione z Rządowego Funduszu Polski Ład w kwocie 715 241 zł. W rozdziale Pozostała działalność zwiększa się o kwotę 20 tysięcy dotację celową na zadania realizowane zgodnie z przepisami o działalności pożytku publicznego i wolontariacie. To wszystko z rady. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Są pytania? W takim razie przystępujemy do głosowania. Proszę o głosowanie przez naciśnięcie przycisku i podniesienie ręki. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję bardzo.
Wyniki głosowania przedstawiają się następująco. Oddano głosów 13, za 13, przeciw 0, wstrzymało się 0. Ogłaszam, iż uchwała została przyjęta jednogłośnie. Czy ktoś by chciał zabrać głos? Jeśli nie, to przystępujemy do czwartego punktu. Ogłaszam zamknięcie obrad sesji. Dziękuję bardzo. Proszę o wyłączenie rejestratora.